T V G dziewięć, Klaudiusz Wesołek. Niedawno mówiłem o Międzymorzu i korzyściach, które mogłoby ono przynieść no, Polsce, Ukrainie, Rumunii i innym krajom tutaj tego regionu między Niemcami a Rosją. Dzisiaj chciałbym powiedzieć, zastanowić się no, nad ewentualnymi korzyściami, które może, może yy, powstanie takiego układu przynieść, przynieść całej wspólnocie międzynarodowej i, i, i jak, w jaki sposób może być no, w skali globalnej korzystne. No jest to dosyć istotne, bo no, no nie, musi, nie możemy iść po, pod prąd wszystkim i musimy jakoś przekonać przynajmniej no, część wielkich graczy do tego, że, że, że powstanie czegoś takiego jak, jak Układ Międzymorza jest yy, korzystne. Yy, no bo niestety no, dyplomacja patrzy ciągle no, no, tymi samymi kategoriami, w tych samych mniej więcej rozstawieniach, które się tam lekko zmieniają na tej globalnej szachownicy, że tutaj yy, Europa Zachodnia, Europa Wschodnia z Rosją jako hegemonem, Chiny, Ameryka, yy, świat arabski i, i tam reszta, reszta to już, już raczej pionki, nie figury. Yy, Także no, zawsze będą na, po, na powstanie jakiejś nowej figury, czy to Międzymorza, czy, czy jak, czegokolwiek innego patrzeć trochę niechętnie, no bo po to im tam jakoś, jakoś może popsuć szyki. Yy, natomiast yy, czym, czym można, można przyciągnąć do yy, koncepcji Międzymorza? Yy, no, yy, Stany Zjednoczone na pewno można no, tym, tym argumentem, że, że yy, parcelacja tutaj Europy Środkowej za bardzo wzmocni zarówno Niemcy, jak i Rosję, co, co nie będzie korzystne dla interesów amerykańskich. Poza tym y, może być to y, szkodliwe dla bezpieczeństwa i w Europie, i przez to y, w całym świecie. No ponieważ zawsze tak bywało, że no Niemcy z Rosjanami współpracowali zgodnie przy yy, łupieniu tutaj tej Europy, zwłaszcza, zwłaszcza Europy Środkowej, a kiedy już, już yy, złupili wszystko wspólnie i w porozumieniu, to wtedy sami się brali za łby. I tutaj yy, nie chodzi tylko o pakt Ribbentrop-Mołotow, no bo wtedy akurat to, to było wiadomo, że to jest tylko na chwilę i, i, i w końcu i, i tak ym, będzie starcie. Natomiast wcześniej było, było Święte Przymierze, które też no, trwało dość długo i, i było akurat chyba szczere, ale, ale jednak zakończyło się pierwszą wojną światową. Czyli w tym układzie rosyjsko-niemieckim jest coś takiego zakodowane, że zawsze mimo najszczerszych chęci, najlepszej współpracy, w końcu się kończy to wszystko konfliktem, który, który jest konfliktem groźnym dla całego świata. I tutaj w związku z tym stworzenie jakiegoś buforu między tymi dwoma krajami może być bardzo korzystne dla wspólnoty międzynarodowej. I tutaj możemy zyskać i poparcie i, i Stanów Zjednoczonych, i, i właśnie no, wspólnoty międzynarodowej jako takiej. Stany Zjednoczone chyba powoli zdają sobie z tego sprawę i dobrze. Jeszcze no, no, należy przekonać, przekonać o tym no, no, cały świat. I nawet można to próbować uświadamiać Niemcom i Rosji, że no, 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 ten, to wszystko, to sąsiedztwo, które wydaje się dobrym i, i fajnym, w końcu może się skończyć konfliktem. Także nawet dla ich własnego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa Rosji i Niemiec, tak, stworzenie tutaj takiego buforu byłoby korzystne. No mam nadzieję, że kiedyś tam znajdą się mądrzy ludzie, którzy też sobie to uświadomią.